Dzisiaj z mojej inicjatywy, ponieważ mam ćwiczenia, kompozycje i dekoracje w kwiaciarstwie na trzecim roku architektury i krajobrazu, zaprosiłam trzech florystów, mistrzów florystyki, więc przyjechali oni z całej Polski, żeby poprowadzić zajęcia ze studentami.
Przyjechałem tutaj prawie przez całą Polskę, bo przyjechałem z Kostrzyna nad Odrą, więc sześć godzin drogi wczoraj miałem za sobą. Dzisiaj wykonujemy kompozycję z suszu. Wykorzystujemy tutaj naczynia, które były wcześniej częścią roślin, czyli są to pnie, są to kawałki kory. Tutaj panie robią misy z szyszek, także wykorzystujemy jakby wszystko, co jest w stu procentach naturalne.
Zawsze jestem bardzo ciekawa tego, kto przyjdzie. To są osoby, które albo miały już coś wspólnego z kwiatami, okazuje się, albo zupełnie w ogóle nie, nie miały jeszcze styczności z florystyką, z zasadami kompozycji, co zrobić, żeby proporcjonalnie było dobrze. Zawsze uczymy, że najpierw trzeba te mierzalne rzeczy zrobić, a potem dopiero zajmujemy się artyzmem.
Ogromna przyjemność, wspaniali studenci, bardzo kreatywni ludzie, więc tylko, tylko pracować.
Jestem pod dużym wrażeniem pomysłów i takie młode osoby są zawsze bardziej otwarte.
Na pewno trzeba mieć jakiś pomysł na kompozycję. Trzeba sobie to wyobrazić i wtedy można działać.
Te piękne dekoracje zdobią nasz, nasz dziekanat. Wydział Rolnictwa i Leśnictwa bardzo chętnie wspiera inicjatywy wszystkich kół naukowych na wydziale.
Mamy tutaj taki powiew świeżości, jest to coś nowego, ciekawego. Bardzo pozytywnie.